Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o blaskach i cieniach linii 3 w profilu Human Design. Bo każdy profil, jak wiesz, składa się z dwóch cyfr zwanych liniami. Każda linia emanuje określoną energią, a co za tym idzie, może mieć swoją ekspresję w wyższych lub niższych wibracjach. Ja je nazwałam blaskami i cieniami linii w profilu Human Design. I zacznijmy od blasków, tak jak zawsze. Na pewno znanym Ci blaskiem, jeżeli masz tą linię w profilu, jest to, że Ty jesteś tu po to, żeby eksperymentować z życiem, być otwartym na działanie przede wszystkim, na uczenie się siebie aktywne, działając, eksperymentując, wkładając przysłowiową rękę do kontaktu. I jeżeli pozwalasz sobie na to, jeżeli Twoje życie jest właśnie, oczywiście zależy, jaką masz drugą linię w profilu, bo to będzie kwestia osiągania równowagi, ale jeżeli w Twoim życiu jest dużo działania, dużo uczenia się siebie przez działanie, eksperymentowania, popełniania błędów, to tak ma być, bo to jest akceptacja tego, może to jest przejawem właśnie, powiedziałabym, i pozwolenie sobie na to, to jest przejaw właśnie takich wyższych wibracji tej linii 3. Linia 3 również ma taką łatwość i elastyczność odpuszczania rzeczy, które nie działają, czyli potrafi zobaczyć, zauważyć, co jest, co działa, a co nie działa. I pozwolić sobie z łatwością odpuścić te rzeczy w swoim życiu, które nie działają. Kolejną refleksją, kolejną blaskiem jest właśnie taka naturalna refleksja. Refleksja nad swoimi doświadczeniami, refleksja nad tym, co poszło dobrze, co poszło źle i wyciąganie wniosków z tej refleksji i działanie dalej, podążanie dalej. I jednocześnie wyciągając te wnioski, trójka ma też potencjał, żeby inni korzystali z tych Twoich doświadczeń, z tych wniosków. I w tych właśnie, powiedziałabym, w tym blasku linii 3, Ty nie tylko wyciągasz wnioski ze swoich błędów, nie tylko przyglądasz się sobie i pozwalasz sobie na tą refleksję i na zmianę działania zgodnie z tym, co widzisz, że dzieje się w Twoim życiu, ale również dzielisz się swoimi doświadczeniami z innymi. Bo tak naprawdę to te Twoje doświadczenia oczywiście są w pierwszej kolejności dla Ciebie, ale tak właśnie myślę, to zależy, jaki jest Twój profil, bo jeżeli masz profil 1-3, to na pewno te doświadczenia są głównie dla Ciebie. Natomiast jeżeli już masz profil 3-6, 6-3, to powiedziałabym, że bardzo ważne jest, czy nawet 3-5, jest właśnie to dzielenie się. Bardziej niż przy 1-3. To dzielenie się swoimi doświadczeniami z innymi, bo to też jest związane z tą drugą linią, która jest w Twoim profilu. Dobra, to teraz cienie. Cieniem takim powszechnym trójki jest powstrzymywanie się przed działaniem. Powstrzymywanie się działaniem z powodu lęku przed porażką. A trójka, tak jak już powiedziałam wcześniej, uczy się siebie popełniając błędy. W związku z tym trójka ma ponosić porażki. Trójka jest tu po to, żeby upadać i podnosić się do góry. Bo te właśnie jej upadki, te porażki służą poznaniu siebie. Więc jeżeli nie pozwalasz sobie, mając trójkę, na popełnianie błędów, to tak jakbyś zabierała sobie, czy zabierał taką naturalną cząstkę siebie. Tym właśnie takim przejawem cienia jest również taki perfekcjonizm. Perfekcjonizm, w którym wymagasz od siebie, żeby ci od razu coś poszło, żeby zrobić raz, a dobrze. Ty nie jesteś tu po to, żeby zrobić raz, a dobrze. Trójka właśnie ma popełniać błędy, tak jak powiedziałam, więc jeżeli oczekujesz od siebie, że zrobisz coś raz i łączysz, nadmiernie się krytykujesz, jeżeli to za pierwszym razem ci nie wychodzi, nie dajesz sobie szansy na powtórkę, to znowu wchodzisz w te niższe wibracje trójki i znowu zabierasz sobie jakby tą naturalną cząstkę siebie, nie pozwalasz sobie na takie życie w pełni siebie.
Jesteś też w cieniu linii 3, jeżeli nie zostawiasz sobie przestrzeni na refleksję. Bo właśnie dzięki tej refleksji Ty masz zobaczyć, czego doświadczyłeś, doświadczyłaś, masz nauczyć się siebie przez doświadczenie. Ja tutaj powtarzam cały czas, mam takie wrażenie, nauczyć się siebie przez doświadczenie, ale to jest kwintesencja trójki. To jest właśnie kwintesencja linii 3 w tych wyższych wibracjach. Pozwalanie sobie na popełnianie błędów i jednocześnie refleksja, danie sobie przestrzeni na refleksję, wyciąganie wniosków i podążanie dalej swoją ścieżką. I ostatnim takim cieniem trójki to właśnie zwłaszcza jeżeli masz profil 3-5, 3-6 czy 6-3, to nie dzielenie się Twoimi doświadczeniami. Bo tak jak już powiedziałam, te Twoje doświadczenia, to Twoje działanie, eksperymentowanie, wkładanie palca do kontaktu jest po coś. W pierwszej kolejności, żeby się uczyć siebie, ale też po to, żeby dzielić się z innymi. I nie mam tu na myśli od razu, że każdy, kto ma trójkę z tych profili, które przed chwilą wymieniłam, ma być nauczycielem, jakimś przywódcą czy coachem i tak dalej. To może mieć przełożenie na taką codzienność, na dzielenie się swoimi doświadczeniami właśnie z przyjaciółmi, z rodziną, z dziećmi, ale generalnie to doświadczanie jest tu dla Ciebie po coś. I ja mam bardzo mało linii 3 generalnie w moim całej mapie Human Design, bo jak wiesz, każda brama ma po kropce jeszcze linię. I te linie też mają wpływ na taką ekspresję, naturalną ekspresję siebie. I możesz sobie policzyć te linie i na pewno Ci dużo to uzmysłowi, jak znasz już znaczenie tych linii, jak będziesz świadoma przejawów właśnie tych wyższych i niższych wibracji, to bardzo dużo Ci to uzmysłowi. Ja mam tylko jedną trójkę na całej mapie Human Design, jeżeli chodzi o linię, więc akurat u mnie jest bardzo mało tego właśnie, tej ekspresji, tej energii trójki. Jednocześnie bardzo podziwiam ludzi, którzy mają 3 w profilu, czy mają bardzo dużo trójek na mapie i są właśnie w tej takiej pełnej ekspresji z tego, czerpią taką wewnętrzną moc z tego swojego doświadczenia i naprawdę pięknie się ich obserwuje, jest to bardzo inspirujące. I życzę Ci, jeżeli masz trójkę w profilu, żebyś doświadczyła czy doświadczył właśnie tej strony siebie na co dzień i zaakceptował ją, pokochał czy pokochała i wyciągnęła, pozwoliła sobie na wyciągnięcie właśnie z tych wibracji trójki tego, co dla Ciebie najlepsze. A jeżeli masz ochotę na skomentowanie, bardzo jestem ciekawa, może masz jakieś jeszcze doświadczenie jako trójka, może chcesz dać znać, który profil najczęściej tutaj mnie obserwuje z trójką, to zachęcam do komentarzy i jak zwykle subskrybuj się, jeżeli chcesz oglądać więcej. Będę kontynuowała tą serię, oczywiście kolejna będzie czwórka. Jeszcze nie wiem, może za tydzień zrobię coś innego, ale na pewno będę kontynuować. Pozdrawiam.